I powiem, proszę Państwa, bardzo mocno.
Drodzy rodacy, szanowni państwo. Dokładnie dwadzieścia lat temu odbyło się referendum w sprawie przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Podobnie jak miliony Polaków, wziąłem wówczas udział w referendum i głosowałem za.
I że ktoś wreszcie myślał o obywatelach, a nie tylko i wyłącznie o jakichś swoich sprawach czy jakiejś wyimaginowanej wspólnocie, z której dla nas niewiele wynika. Wspólnota jest nam potrzebna tutaj w Polsce. Nasza, własna, skupiona na naszych sprawach, bo one są dla nas sprawami najważniejszymi.
Z perspektywy czasu widać wyraźnie, jak dobrą decyzją było wejście Polski do Unii. Członkostwo we wspólnocie przyniosło nam wzrost gospodarczy, pozwoliło na otwarcie granic oraz wzmocniło nasze bezpieczeństwo w wielu wymiarach.
Kiedy nasze sprawy zostaną rozwiązane, będziemy się zajmowali sprawami europejskimi. A na razie niech nas zostawią w spokoju i pozwolą nam naprawić Polskę, bo to jest najważniejsze.
Przez te lata pokazaliśmy też, że znakomicie radzimy sobie w Unii Europejskiej, że dobrze wykorzystaliśmy ten czas, że osiągnęliśmy sukces.
Ja jestem prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, powiem tak, nie będą nam tutaj w obcych językach narzucali, jaki ustrój mamy mieć w Polsce i jak mają być prowadzone polskie sprawy.
Szybszy rozwój naszego kraju, liczne inwestycje, znakomite wykorzystanie funduszy europejskich to tylko niektóre z naszych osiągnięć.
Ale przede wszystkim tu jest Polska. Dziękuję.